Zapraszam Was do wzięcia udziału w miesięcznym konkursie na kosę Good Knife Jasne Wody, który trwa do pierwszego czerwca. Za każde dwa złote wpłacone na C S G O Skins z kodem kroxxi otrzymujecie specjalną rangę na Discordzie oraz dodatkowo jeden bonus respektu na serwerze. Im więcej bonusów uzbierasz, tym większa szansa na wygranie kosy. Nagrania z wpłat wysyłajcie w wiadomości prywatnej na Discordzie. Zwycięzca zostanie wybrany pierwszego czerwca na streamie. Wybierz wolny numer od jeden do czterdziestu. Zaloguj się na stronę z linku z opisu. Dołącz na Discorda, zostaw suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod filmem, aby wziąć udział. Powodzenia!
No witam serdecznie, jestem pewien, że myślałeś, że zaczynamy od jakiejś batelki, ametyst, skrzyneczka, wróżba na sam, chciałem powiedzieć, dobry początek filmu, no ale taki drop to nie mogę określić e, mianem dobrego, ale na szczęście tutaj ten e, Dopplerek Falchionik ratuje nam sytuację dwa tysiące, no i zwraca na to tą skrzynkę, dzięki czemu mamy prawie cztery tysiące oczywiście na opening. Witam bardzo serdecznie mojego kochanego widza na C S G O Skinsie. Oczywiście przypominam, że jak chcesz sobie zakręcić skrzynką na start za darmo i oczywiście zyskać dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, kodu możesz użyć oczywiście do woli, no to wystarczy, że zalogujesz się z linku z opisu, bądź klikniesz oczywiście tutaj magiczny plusik w prawym górnym rogu i wpiszesz kodzik kroxxi przez dwa iks. A jak na C S G O Skinsa wpłacasz sobie z kodem kroxxi, to możesz wziąć udział w konkursie na kosę Gut Knife'a Brightwater. Link oczywiście w opisie na... O ty! O ty luju! Na Skins for Free. Na skins for free kropka p l możesz sobie oczywiście <laughs> dołączyć do konkursu. Klikasz sobie w grafikę konkursową i masz tam z zasady, jak oczywiście wziąć udział. Po Glocku tutaj oba będą Battle Scarred, więc no, no póki co na dziurę lekko dostajemy pięć złotych na minus. Oczywiście również przypominam o kalendarzu. Jak chcesz wziąć udział w sezonę, łapa w górę pod filmem, napisz w komentarzu, jak spędzasz majówkę. Oczywiście dołącz na Discorda, udostępnij film, no i kodziku oczywiście użyj. No tutaj gościu chyba ewidentnie jakiś syndrom ma, albo jest po prostu jakiś akustyczny, więc y, nie zwracajmy na niego po prostu uwagi i lećmy dalej ze skrzyneczkami Water. Gdzie skrzynki Water? Oj, no tutaj pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu pięciu, okej. Ale generalnie bardzo ładny drop, jak na tą skrzynkę, bo ona kosztuje chyba z dwadzieścia albo trzydzieści złotych i fajnie sypnęła. No niestety tutaj ciut gorzej, strata dwadzieścia trzy złote w tym momencie, no ale jeszcze fajne skrzynki przed nami. trzydzieści pięć złotych do dziesięciu, no nie tak miało to wyglądać, ale no zobaczmy, może tutaj G dwa A skrzyneczka jeszcze coś tam jakoś odratuje. No tutaj ten digielek dużo nam da, bo to jest ponad dwie dychy więcej od skina naszego oponenta. Jeszcze dwie skrzynki Legend, co to za petunia, proszę mi po... Ojejku, ojejku. No to może jakiś redlining dla wuja, co? Redlining by tu dużo zdziałał. C Z K osiemnaście złotych, no dobra. Trzy dychy straty. Skrzynia D F, no on nie dużo też zależy. Jest M siedemdziesiąt cztery złote StatTrak.
No dobra, strata już tylko dziesięć złotych. Skrzynia Beast. No tutaj będzie równo, dziewięć. Aha, to jest well worn. No dobra, minimalna różnica. Ale teraz skrzynki, o których dużo zależy i mamy rękawice i to w tym momencie na pewno jest przewaga dla nas. Oj, gościu! Oj, czekaj ty. A ty! A ty! A ty! O! No i masz za swoje. tysiąc czterysta pięćdziesiąt. No i dziękuję bardzo serdecznie. Zjeżdżamy, zjeżdżamy niżej. No budżet został zasilony, więc ja bym tutaj zaryzykował skrzynkę, która ostatnio coś tak nie chce ze mną współpracować, mianowicie cztery procent Slaughter. No kto był na streamie wczoraj, ten wie, że ta skrzynka się no, nie zachowała dobrze w stosunku do mnie wczoraj. Więc wrzucamy bota. siedem skrzynek tym razem. Zazwyczaj kręcę szóstką, ale zobaczymy, jak teraz siódemka nam pójdzie. siedemset złotych niecałe za siedem takich skrzynek musimy zapłacić, więc oczywiście no, liczymy tutaj na jak największą ilość noży dla wuja, oczywiście Bowie Knife'ów, tak? Okej. Zaczynamy bardzo dobrze. O to chodziło właśnie. Powiedziałem Bowie, specjalnie dodałem Bowie Knife'ów, bo wiem, że tutaj właśnie Crimson <laughs> jeszcze są, więc no jakby mi poleciały dwa takie Crimsony, a ja bym poleciał właśnie ten Slaughter, no to byłaby lipa tak zwana, ale na szczęście tutaj Bowie Knife spadł do wuja i jest to naprawdę fajna przewaga i fajna generalnie sumka. No ale zobaczmy, ostatnia skrzynia, no mam nadzieję, że to się nic nie zmieni, no nic się nie zmieni tutaj wuja, no po raz kolejny, że tak powiem, kasuje oponentów. dwa tysiące złotych, no naprawdę idziemy, idziemy dzisiaj bardzo dobrze, bardzo dzisiaj dobrze zaczynamy. Skrzynia Anarchia. A weźmy Underdoga, może machnijmy teraz, co? dwa tysiące sto złotych. Bitwa na dwie osoby. Wrzucamy bota i zobaczmy, Mike, z Michaelem się pizgamy, więc zobaczmy, jak ta skrzynka w sztukach dziesięciu sobie tu poradzi. Jest sto dziewięć do stu trzydziestu czterech. Lecimy dalej. Emeczka dla nas. sto dziewiętnaście. Okej. Ten Loot Museo, tak szczerze, ten kałach nie jest jakiś niesamowity. To troszkę nie rozumiem jego fenomenu, bo mi się totalnie na przykład nie podoba. Jest P dziewięćdziesiąt, ona kosztuje sporo, prawie trzy stówki, no właśnie. Zobaczmy dalej. Jakieś rękawiczki, fajnie. Aha, no klasycznie muszę wykrakać. Ale... Aha, no tak, bo to Underdog! No ej, a ja się cieszyłem z tych skinów. Tych drogich dla mnie. E, zapomniałem, że to jest Underdog. No dobra. Zmienia to lekko postać rzeczy. No mam nadzieję, że ta M K nie będzie dużo kosztować. No trochę kosztuje, ale na szczęście jego A W P kosztuje więcej. Oj, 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 oj. Chociaż okej, suwenir Minimal Wear. Bardzo ładny U S P w ogóle, swoją drogą, pamiętam, miałem go kiedyś. Miałem takie fajne naklejki naklejone na niego i naprawdę połączenie tych naklejek kolorowych z tym Okej, dobra. A, czekaj, bo to był underdog, musiałem spojrzeć, czy dobrze, że rękawice trafia. Ehm, I połączenie właśnie tego białego uspa, połączenie tego białego uspa z, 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 z tymi naklejkami to naprawdę good, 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 good idea. Idziemy na... No właśnie, na co idziemy? Rękawice czy Luxurious? Wrzućmy cztery tak, cztery tak. Zobaczmy, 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 jak nam pójdzie. Sam oczywiście bota i liczymy oczywiście na jak największą ilość tutaj skinów, które jak na przykład ta M K Golden Koi będą nam ładnie tutaj sypać. Ojejku, ojejku, tutaj dwie skrzynki, no ja jestem w szoku. tysiąc dwieście złotych z dwóch skrzynek to jest, no, to jest ponad sześćset złotych na jedno otwarcie, czyli dwie stówy na plus z jednego otwarcia. No, w to mi graj. Okej, no tutaj ciut gorzej niestety. dwieście sześć do osiemdziesięciu jeden. Zobaczmy dalej. Rękawice. osiemset złotych? Co ty gadasz? No dobra, zobaczmy te nasze, bo one też potrafią kosztować sporo, jak są albo mini model, albo Factory New. Nie pamiętam które. O jest, no to G G chyba, co? Okej, sześćset złotych, to jest do nadrobienia. Tylko jedne dobre rękawice. No chyba moje, tak mi się wydaje. Okej, minimalnie, dwadzieścia złotych. Nie no, dzisiaj naprawdę wchodzi wszystko, stary, tak naprawdę. Wchodzi, wchodzi wszystko, co może wejść. Te skrzynki z nożami, no piątkę, piątkę wrzucę, no. Zobaczmy. Może uda się akurat jakiś fajny nóż tutaj oczywiście z tej skrzyneczki wyciągnąć. No ostatnio udało nam się Flip Knife'a trafić. Byłem w szoku, jak zobaczyłem, że taki noż idzie z tej skrzynki. Ej, Falchionik tysiąc pięćset! No tamten flip chyba z tysiąc siedemset kosztował, więc mogę uznać ten drop, no, jak najbardziej na plus. Taki konkretny plus, bo takie trzy iks chyba skrzynka się zwróciła z tej jednej kosy, nie? Nie no, naprawdę, no, no co ja mogę powiedzieć? Dzisiaj wszystko wchodzi. Prawie sześć koła teraz. Z tego wyciągnęliśmy. No naprawdę, jestem pod ciężkim tutaj wrażeniem. Chciałem tą kliknąć, ale mi przeskoczyło. sześć. sześć razy trzy procent. Wrzucamy oczywiście. Dajemy jakiegoś bota, więc zobacz, jak nam oczywiście pójdzie. Liczymy oczywiście na karambicika, Tiger Tooth, ewentualnie, ewentualnie na co tak naprawdę możemy liczyć? Na M dziewięć, tak? Na M dziewięć możemy liczyć. Więc Zobaczmy, jeszcze dwie skrzyneczki przed nami. Nie ma nic póki co. Dalej nie ma niestety nic. I zobacz, ostatnie otwarcie. Uuu, fanfary? Nic, dobra. Za wcześnie pochwaliłem. Dlatego ostateczne, że tak powiem, ostateczna weryfikacja tego filmu. Sześć skrzynek z howlem. Wiem, że w tym momencie mogę nadużywać mojego szczęścia, jakie mam w dzisiejszym filmie. Ale mam nadzieję... Okej, to jest bardzo dobry drop. Nawet jak na to, że nie jest to howl, to nawet jak to się tak zakończy, no to mamy dwa tysiące tylko na minus. Yy, szukam pozytywów, tak? No lepiej mieć rękawice, niżeli nie mieć nic. No ale zobaczmy, te trzy skrzynki z tym howlem, trzy szanse. Zobaczmy, jak to się zakręci dla nas. Naklejeczka Baby Howl. Fajna naklejka, no ale nie z takiej skrzynki, która tyle kosztuje. I zobaczmy, no ja już widziałem, jak tutaj ten howl spada i będzie ostatnie otwarcie. Czy tu się coś jeszcze zmieni? Czy będzie dwa koła na minus z tej bitwy? No jest to niestety dwa koła na minus. Kurczę, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, bo było naprawdę bardzo dobrze. A zostało to, że tak powiem, tutaj zaprzepaszczone. Potencjał na naprawdę bardzo solidny, bardzo solidny odcinek. dziewięć skrzynek ametyst. Będę żałował, że nie wrzuciłem underdoga. Tak dopiero teraz jak kliknąłem, to się skapłem, kurczę, może by warto było underdoga wrzucić. Ale ja czasem mam wrażenie w ogóle, okej, zaczynamy dobrze, że jak powiem te słowa na głos, centralnie przed zaczęciem bitwy, że o, kurczę, chciałem wrzucić underdoga, to na złość akurat wtedy underdog wygrywa. Więc mam nadzieję, że nie będzie tak i tym razem. Ten Falchion, no niestety tutaj robi mojemu oponentowi tą bitwę póki co, no ale tutaj już szybka, że tak powiem, odpowiedź z mojej strony. Po uspie. No mogło być lepiej, tak? No biorąc pod uwagę, że to jest skrzynka jednak trochę, no trochę droga. dwa tysiące sześćset, ok, to jest sympatyczny drop całkiem. No ale mówię, dawno tutaj... Oj, ty czekaj, bo tu mnie bot goni. tysiąc złotych to jest przewagi, ale no to może się tak naprawdę zmienić wszystko w jednym otwarciu. Zobaczmy. Będzie lecieć ostatnie otwarcie teraz tejże skrzynki. I no mam nadzieję, że przegrałem. Mówiąc się o underdogu. Mówiłem o underdogu coś. Dziękuję za oglądanie. Machnę sobie na farta jeszcze. Na koniec. Udanej mały... Udanej majówki. Widzowi życzę. Weź sobie udział w konkursach. Ja wrzucam boty i mogę się chyba z wami pożegnać, co? Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro i Eluwina. Chociaż czekaj, bo nie wiem, czy to nie wygrane. A, <laughs> no, Eluwina.